Już Magdą przegrał swój ostatni stary brak. Było nam czegoś brak. Ale Magda mówi, że zostaje zawsze coś, jakiś ślad, jakiś znak. Dla nas ta noc pod gwiazdami, dla nas ta da, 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 dla nas te dni z nadziejami i dla nas śmiech i żal. Dla nas ta noc pod gwiazdami, dla nas ta da, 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 dla nas te dni z nadziejami i dla nas śmiech i żal. Zginął to wołek, co był dla mnie niczym brak, ten co znał cały świat. Ale Magda mówi, że zostaje zawsze coś, jakiś znak, jakiś ślad. Dla nas ta noc pod gwiazdami, dla nas ta da, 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 dla nas te dni z nadziejami i dla nas śmiech i żal. Ale robił on. Złamano już tyle serc, wspominać nawet żal. Tak wiele spadło łez, lecz nas jeszcze wciąż miłość trwa.
Złamano już tyle serc, wspominać nawet żal. Tak wiele spadło łez, lecz w nas jeszcze wciąż miłość trwa. Złamano już tyle serc, wspominać nawet żal. Tak wiele spadło łez, lecz w nas jeszcze wciąż miłość trwa. Złamano już tyle serc, wspominać nawet żal. Tak wiele spadło łez, lecz w nas jeszcze wciąż miłość trwa.
Brawa, brawa! Country zrobiło się ostatnio bardzo nowatorskie. Wszystkie style się w tej chwili pomieszały. Kolejna piosenka nosi tytuł Dla nas ta noc pod gwiazdami. Proszę zespół. Uwaga, uwaga, teraz jadą. Jadą.
Pojechał kowboj w dalekie strony, poprzez góry, lasy zielone. Pojechał kowboj w dalekie strony, poprzez góry, lasy zielone. Do Rio de Janeiro, a Caballero, najpiękniejszy miesiąc to maj. Do Rio de Janeiro, a
Łapki w górę! Bujamy się!
miesiąc to
I śpiewamy razem!
Siwy koń jedzie, po prerii po lesie, a ja sobie śpiewam piosenkę. Do Rio de Janeiro, a Caballero, najpiękniejszy miesiąc to maj. Do Rio de Janeiro, a Caballero, najpiękniejszy miesiąc to maj.
Żegnaj moja miła, żegnaj ukochana, ja do ciebie nie powrócę już. Żegnaj moja miła, żegnaj ukochana, ja do ciebie nie powrócę już. Rio de Janeiro, Amore Caballero, najpiękniejszy miesiąc to maj. Rio de Janeiro, Amore Caballero, najpiękniejszy miesiąc to maj. Rio de Janeiro, Amore Caballero, najpiękniejszy miesiąc to maj. Rio de Janeiro, Amore Caballero, najpiękniejszy miesiąc to maj. Rio de Janeiro, Amore Caballero, najpiękniejszy miesiąc to maj. Rio de Janeiro, Amore Caballero, najpiękniejszy miesiąc to maj.
Brawa! Pojechał kowboj w dalekie strony poprzez góry, lasy zielone. I nadzieja nasza pojedzie zaraz, żegna się z Państwem zespół Nadzieja. Dziękuję serdecznie członkom zespołu. Pięknie panowie wyglądali dzisiaj jako kowboje, prawda? A dziewczyny jako mieszkanki Dzikiego Zachodu. Super! Brawa! Wielkie brawa dla pana Stasia za przygotowanie zespołu. Dziękuję serdecznie.